Świętochłowice to miasto, w którym kilka lat temu obiecywano mieszkańcom, że sami będą mogli decydować o kierunkach rozwoju naszego miasta. Niestety niewiele z tych obietnic wyszło. Najwyższy czas, żeby spełnił je nowy zarząd miasta, który wybierzecie siódmego kwietnia. Chcę Was przekonać, żebyście oddali głos na nasze projekty. Na projekty, które dadzą Wam więcej decyzji i możliwości. To ma być miasto dla nas, dla naszych dzieci, dla naszych rodzin, dla naszych seniorów. Pomoc społeczna w takich miastach jak Świętochłowice musi być efektywna i dostępna. Dlatego budynek byłej szkoły, który od lat stoi pusty, przeznaczymy na nową siedzibę O P S u. Przejdzie kompleksowy remont i przystosujemy go do Waszych potrzeb, aby był dostępny i pozwalał załatwiać wszystkie sprawy w jednym miejscu. Kilka lat temu obecne władze Świętochłowic kupiły ten prywatny budynek z myślą o tym, żeby przenieść tutaj, e, siedzibę O P S u. To nietrafiony pomysł z uwagi na lokalizację i komfort seniorów przebywających w domu Złota Jesień. Wiemy, że potrzeby w zakresie opieki nad osobami starszymi będą z czasem coraz większe. Dlatego budynek wyremontujemy i połączymy w jeden duży dom opieki społecznej, aby w Świętochłowicach opieka nad seniorami była najlepsza i komfortowa. Budżet obywatelski zupełnie stracił swoją rangę. Realizowane są w tej chwili z niego projekty, które normalnie powinna realizować gmina w ramach własnych zadań. Tak zmienimy zasadę budżetu obywatelskiego w naszym mieście, żeby nie można było też kumulować środków z całego budżetu obywatelskiego na jeden projekt. W tym budynku obraduje samorząd Świętochłowic. Ale to miejsce chcę także przeznaczyć na Waszą aktywność. Wzorem innych miast powołamy w Świętochłowicach Radę Kobiet, a mieszkańcom, którzy będą chcieli decydować o losach miasta, zapewnimy inicjatywę uchwałodawczą. W każdym kwartale roku, w kolejnej kadencji odbędzie się dodatkowa sesja poświęcona wyłącznie aktywności mieszkańców. Wprowadzimy system zniżek oparty na karcie mieszkańca i Centrum Integracji Międzypokoleniowej. Bo lepsze Świętochłowice to Świętochłowice oparte na opiece i aktywności obywatelskiej.